Trenerze, dobiega końca okres przygotowawczy Chrobrego Głogów. Ten czas łatwy z pewnością nie był.
No oczywiście, że nie był. Przepracowaliśmy mocno ten okres przygotowawczy i na siłowni, i na bieżni lekkoatletycznej, i na hali. Także chłopacy bardzo dobrze przepracowali to. No i za tydzień już ruszamy, zaczyna się liga.
Ta, z, ta zmiana, duża zmiana ośmiu nowych zawodników jakoś miała wpływ na, na ten okres przygotowawczy, na, na same przygotowania?
Nie, ta zmiana chłopaków, zawodników nie miała żadnego wpływu na przygotowanie, bo mieliśmy już rozpisany ten okres przygotowawczy i gdzieś był podobny trochę do tamte, z tamtego roku, trochę zmienili tą bieżnię lekkoatletyczną, bo mamy teraz w sztabie szkoleniowym trenera od przygotowania motorycznego. On tam wprowadził trochę inne rzeczy, ale jesteśmy zadowoleni, chłopacy przepracowali bardzo dobrze ten okres, fizycznie jest gotowi.
Z pewnością sporo czasu e, musieliście poświęcić, mam tu na myśli te treningi już w hali z piłką, żeby zapoznać nowych zawodników ze stylem gry, z tym jak e, trenerzy chcą, żeby, żeby oni w zespół weszli.
No oczywiście, że poświęciliśmy dużo czasu też na to, żeby chłopacy zrozumieli, o co chodzi. Zagraliśmy kilka sparingów, ale sparingi i treningi to coś innego jak mecze ligowe i mecze o punkty, także miejmy nadzieję, że oni szybko wprowadzą się i szybko zrozumieją to już na meczach ligowych, ale tak jak mówiłem wcześniej, na to potrzebujemy czasu, bo ośmiu nowych zawodników to naprawdę dużo i oni muszą zrozumieć, o co chodzi, złapać naszą filozofię gry, co muszą robić i w ataku, i w obronie, także na to jest potrzebny czas i tak szybko to nie przyjdzie. Oby oni jak najszybciej to złapali, ale z doświadczenia wiem, że na to jest potrzebny czas.
A jak trener ocenia te sparingi na tydzień przed meczem ligowym, przed inauguracją Superligi?
No te sparingi, powiem tak, bo to sparingi akurat, akurat w okresie przygotowawczym, gdzie każdy gra mniej więcej tyle samo czasu i nie, nie robili tak, że ktoś gra tam czterdzieści pięć minut, a ktoś dziesięć. Nie, porówno dostawali czas, bo musieliśmy zobaczyć, w jakim zestawieniu i w ataku, i w obronie, kto z kim poradzi grać, jak zachowują się w tej obronie, w tym ataku. Także tylko i wyłącznie było to poświęcone na, na takie rzeczy. Było dużo rzeczy, gdzie naprawdę du- dużo analizy po tych sparingach, nad czym musimy pracować i nad tym pracujemy codziennie.
Ogromny pech na koniec okresu przygotowawczego i kontuzja Antona Otrazowa chyba mocno pokrzyżowała plany.
No oczywiście, to tak można powiedzieć, ogromny, ogromny pech, bo na równym miejscu bez żadnego kontaktu robił zwód i usłyszał, coś tam mu strzeliło w stopie. No i okazało się, że ma złamanie, ale od tego nie, nie jest nikt ubezpieczony i to jest piłka ręczna, także musimy być przygotowani na każdy wariant. Oczywiście, że bardzo żalujemy, że akurat był w dobrej formie, widać było, był przygotowany i przyjechał i fizycznie i, i widać go doświadczenie z tych parkietów, gdzie on pograł i w pucharach europejskich i w takich czechowskich niedźwiedziach, takim zespole naprawdę europejskiego poziomu. No i bardzo, bardzo żalujemy tego, ale mówię, nic nie poradzimy z tym, musimy radzić i robić wszystko teraz. I inni zawodnicy muszą po prostu wziąć w garść i pokazać, na co ich stać za siebie i za tego chłopaka, jak mówię.
Czego trener sobie życzy sobie i drużynie e, na ten sezon?
No na pewno życzę, żeby chłopacy wychodzili i to będziemy to donosić do chłopaków na każdy mecz, jak na ostatni. I muszą wychodzić i dawać siebie wszystko na parkiecie, bić się do ostatniego, jak będą zostawiać serce i będą naprawdę bić się do, do ostatniego, to będzie dobrze, ale to, to tego oczekujemy od zespołu. Wyniki przyjdą oczywiście, ale mówię, nie oszukujemy się, na to jest potrzebny czas i chciałbym, żeby po prostu nasi wierni kibice zrozumieli, podeszli do tego ze zrozumieniem i po prostu wspierali nas, kibicowali nam, bo my będziemy robić wszystko, co od nas możliwe, ale mówię, dajcie nam trochę czasu.